Jest u was Martinito? Tak A nie mówiłem? On tam jest Porozmawiaj z nim Zapytaj, czy wraca na noc Jeśli nie będzie więcej miejsca w łóżku Oczywiście, że wraca Musi się uczyć, pomów z nim Nauka to jego sprawa I tak mądrzejszy nie będzie Powiedz, że ma natychmiast wracać, bo jego ojciec jest wściekły Zaraz przekażę Dostanie lanie Proszę, pomóż mi. Odkąd Mostasa Merlo jest trenerem Boka Juniors, mam nadzieję, że drużyna zostanie znów mistrzem. Wiem. Zrobiłaś już kotlety? Zapytaj mamy. Ile to potrwa? Nie wiem. Nie wiem. Jakieś 40 minut. Wiesz, ile można zrobić w tym czasie? Powiem ci. Tak, mów. Zajrzymy do komendanta błyskawicy? Dawno go nie widziałaś. I już zanim nim tęsknię. Ja też. Idziemy? Zabierzemy piwo. Co powiedział lekarz? Dawaj z prawej. Znowu oglądasz walkę z Las Vegas? Mogłam ją załatwić w czwartej rundzie. Zrobiłeś co trzeba. Lepiej nie można było. Cała publiczność skakała z radości. Komentatorzy powiedzieli, że to była walka stulecia. Ile razy mam to powtarzać? Ile chcesz. Wyłącz to i połóżmy się. Jestem zmęczona. Czekaj. Lewa, prawa. Uwaga, nadchodzi nokaut. Jest. Esperanza Munoz, jedyna niepowtarzalna. Mistrzyni świata. Z, z którym dzieckiem się pokłóciłeś? Cisabel. Wiedziałam. Nie chce się uczyć. Cały czas siedzi na torze wyścigowym. Na dodatek spotyka się z synem Feretiego. Co? Zostaw ją. Pamiętasz nazwę i wieku? Byliśmy tacy sami? Proszę, nie. Nasze szczęście nigdy się nie skończy. Kocham się tak samo jak na początku. Lata mijają, a ja jestem nadal najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Jesteś moim życiem. Idziemy do łóżka, połóżmy się. Tylko tak. Dobranoc, Monita. Dobranoc, Martin. Pero viejo, Desde el primer día supe que te amaba, llora en secreto mi alma enamorada, como vagabundo no me da respiro, porque sé que nunca, nunca serás mío